No, dawaj.
No, słuchajcie, ogólnie mam super prezent, kupiłem dla Liwki, bardzo się postarałem.
Dawaj. Kurde, dawaj ten towar, bo nie wciągnę tego towaru.
I zobaczymy, jak zareaguje na to, jak będzie jej reakcja.
Dawaj ten koszyk. Nie wciągnę koszyka, stary przyjdzie.
Co ty tu robisz? Co?
Ja coś?
<laughs> Cześć.
Mam dla ciebie bułeczki z makiem po starachowicku.
O, a ja mam dla ciebie prezent.
O, buciki.
Takie fajne buciki. To sobie przetestujemy, wiesz, no, w odpowiedniej porze.
Tak.
Ale bardzo ci dziękuję i przepraszam.
Pogramy w tenisa.
A, w tenisa chcesz pograć.
Mhm.
<laughs> Słuchaj, no... Ale poczekaj, poczekaj, bo coś mi tutaj nie pasuje.
Co się stało? Co się stało?
Przynosisz mi w ogóle te bułeczki. Przynosisz mi te bułeczki. Ja widzę, że tu jest syf w ogóle. Ty nic nie posprzątałaś.
Już sprzątam, już sprzątam.
Przepraszam, że tak powiedziałem. Ale nic nie posprzątałaś w ogóle. Miałaś posprzątać, zmontować filmik.
Jacuś, ja to wszystko zrobię.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam, że tak powiedziałem. Natomiast może założysz te buciki do tego sprzątania, bo tak będzie fajnie.
No Jacuś, wieczorem to porobimy.
Znaczy wiesz,
Teraz chodźmy może na live'a. Bo jest taki burdel, że no...
na live'a? No w sumie trzeba parę rzeczy ludziom wytłumaczyć, nie?
Jak to ogarnąć?
Ogarnąć. No właśnie, dobra, robimy live'a, co?
Tak.
Dobra, dobra. Witam <clears throat> na moim live'ie. Jesteśmy tutaj razem z Liwką, bo postanowiliśmy odpowiedzieć na parę waszych pytań, wyjaśnić parę kwestii. Natomiast mianowicie <clears throat> też was przepraszam za taką długą przerwę. Ostatnio tych live'ów bardzo dużo robimy. Ogólnie Liwka, jest taka kwestia, bo no jak wiesz, musimy iść do apteki, nie?
Tak, po co?
No potrzebujesz tej, znaczy Tomkowi bandaże.
A, Tomkowi bandaże. Tomkowi bandaże.
No.
No.
To kupimy.
Za te donaty, ale jeszcze nam troszkę brakuje, także...
Tak, tak. Jeszcze nam brakuje, bo zawsze nam brakuje.
Przyjaciele.
Oczywiście serduszka dla was. Ja dam połowę.
Serduszka, serduszka.
Serduszka, tak. Serduszka, wysyłajcie donaty. Mamy każdą platformę, która jest z donatami, także <laughs> nie martwcie się, pieniądze dotrą tam, gdzie powinny, do mojej...
Na Excel, wszystko tam na Excelu pomnożymy, wyliczymy, tak.
To Excelu. No. Liwka oczywiście pokazuje serduszko, ale jak wpłacicie donaty, to pokażę więcej. <laughs> Wiecie, no.
Wiedzy swojej.
Tak, tak.
No, wiesz, chciałaś oczywiście, Liwka, bo ty tu rządzisz, to chciałaś kogoś pozdrowić chyba, tak?
Tak, chciałam pozdrowić naszych wspierających, Helenkę, Majkę, Marysię i Władka.
No, super. Ja też ich pozdrawiam bardzo serdecznie. Bardzo wam dziękuję. Jestem naprawdę wdzięczny i że mogę spełniać się w tym. Liwka, przepraszam cię ogólnie, że tak do ciebie mniej się zwracam. Też ludzie pytają, czemu masz tak cały czas jakby głowę w dół i jakby nie chcesz tak się pokazywać. Czasem na live'ach jestem sam i jest moje zdjęcie. I twoje zdjęcie zawsze jest.
No bo czasem się każdy czepia, że ja pocieram sobie nos, a to mi włos przeszkadza po prostu. Ja nic nie biorę, ja nic nie wciągam, ja tylko kompocik piję taki sobie.
O, kompocik.
Z malin.
A, z maliny. Oczywiście no, staramy się działać tutaj na bieżąco. Oczywiście was pozdrawiamy, serduszka. Serduszka, tak, tak, kochamy. Liwka, tylko wiesz, pamiętaj, że część z naszych tutaj komentarzy to są boty, tak? A część to są moderatorzy.
Bo ty głupoty mówisz.
Co? Znaczy, nie, to
A tak, Halinka i Grażynka, tak, pozdrawiamy
tak, tak.
dwie nasze kochane osoby, naszych widzów, dwie osoby właśnie, dwie kobietki piękne i Grażynka.
To Halinka i ten, i Grażynka, tak. Wpłaciły właśnie 30 zł. Właśnie dzięki takim ludziom jak wy, no...
Nie, Grażynka wpłaciła 20 zł, ale Halinka wpłaciła 5 tylko. To nie pozdrawiamy, nie pozdrawiamy.
A, dobra, to zmieniamy temat. Ty tu rządzisz, pamiętaj, Liwka, ty tu rządzisz.
Mogę ja coś?
Możesz. Jak ci pozwolę. Wracamy, bo mieliśmy mały problem techniczny. Przerwało nam live'a. Jakiś lag chyba był ogólnie.
Connection lost.
Natomiast Liwka, tutaj pozwalam ci przeczytać komentarze teraz.
Dziękuję, Jacuś. To tak, piszę tu jakiś... A nie mogę tego niku rozczytać. Jacek, jestem od ciebie starszy, ale sam nagrywałeś lepiej, a ta mało lata? Szkoda słów. No Jacek, jakiś gość tak napisał. No powiedz coś!
No, wiesz, jest dużo amatorów, którzy chcą żyć życiem innych ludzi.
Ale no wiesz.
Właśnie. Ty masz ten czarny pas, jak w karate.
Co? Co? Znaczy, dobra, możemy zmienić.
No, interesujemy się życiem innych ludzi, prawda? Pomagamy im, tak?
Tak, pomagamy, pomagamy.
Pomagamy.
Tak jak strona jest pomagamy, to my pomagamy.
Tak, są zrzutki, pamiętajcie o zrzutkach.
Tak, są zrzutki, Tipply, donaty, szczególnie i Patronite i w ogóle.
Patronite jest jeszcze.
Dobra.
Pokażmy zakupy.
Właśnie, bo jest taka, to jest, oddaję ci głos w tej sprawie, bo jest ta bluza dla Tomka.
No i śpiwór.
Chińszczyzna, ale na czas żałować różą, gdy płoną lasy. Nie mamy na Oslo. Dobrze, tutaj jest bluza. To jest bluza.
To nie, to jest bluza od Tomiego, ale nie dla Tomka.
A, dobra.
Tu jest bluza dla Tomka. Ja pokażę zaraz z Decathlonu. Bardzo fajna kurteczka na zimę.
Dobra. Mhm. I dobra, i gdzie?
Tak, jeszcze śpiwór, ale
Śpiwór, słuchaj.
ta koszula może być jakiś śpiwór, więc to dwa w jednym jest.
A, no to...
Tym się przykryje, będzie mu ciepło.
Tak, oczywiście.
Dwa w jednym, dwa w jednym. Tu już mam paragon, muszę pokazać.
Mianowicie.
Paragon, paragon.
Właśnie, pokaż paragon, ile wydaliśmy na tą bluzę.
Tak, o tyle. Tu jest Decathlon i tu jest śpiwór, bluza i osól. Znaczy śpiwór i bluza to jest tylko, tak.
O kurde. Dobra, śpiwór i bluza. To super, super. Tą sprawę mamy jakby wyjaśnić za sobą, no tak.
Za sobą. A właśnie, jeszcze ja coś, mogę Ci przerwać?
Tak.
Właśnie. To jeszcze taka sytuacja, że ktoś na czacie pytał, czy ja nie mogę dać Żygi.
Chyba Zygi.
Tak, pan Żygi pytał na czacie. Pozdrawiamy panie Żygi. Czy ja nie mogłabym dać swojej bupry Tomkowi? No więc jest taka sprawa, że ta bupra kosztuje bardzo dużo pieniędzy i trzeba mieć receptę od lekarza, a na czarnym rynku to bardzo dużo kosztuje. My kupujemy na czarnym, znaczy od lekarza. No i nie mogę mu dać po prostu.
Uspokój się. Ja ci zabiorę głos teraz.
Nie mogę dać. Bo on to na kulki wymieni, bo ja tak...
Przepraszam, że tak mówię.
Mi się tak śliniło.
Nie, teraz ja zabieram głos, Liwka, przepraszam cię, rządzisz tutaj.
Przepraszam, Jacek.
Ogólnie te moje cytaty to są z literatury Słowackiego. To był szanujący się narkoman, a nie ćpuny, rapowce jakieś, w ogóle nie rozumiem. Jakby literatura tylko kurwa z Kurczę.
Motyla noga, Jacuś!
Motyla noga. Ta,
Zapatrzyłeś się na mnie, czy co? Jak ty mówisz?
właśnie bardzo brzydko i mi się to nie podoba. Przykro mi się zrobiło. Rozumiesz?
Mi też. Aż mnie skręt łapie. Chyba muszę iść do toalety.
Toalety? Już? Ale ty coś mówiłaś, że mówiłaś coś, że nie chcesz mi przerywać.
Pamiętasz, co się stało? Dobrze, już Jacek ci nie przerywam, ale powiedzmy o tej toalecie, co się stało. No możemy później. Jak Jacek chcesz.
Już skończyłem. Czy mogę wejść ci w słowo?
A zacząłeś? Ta kama gra miała być dobra.
Nie wiem. No ale słuchaj, Kamagry kupimy więcej.
Ta gra na komputer. Ta gra na komputer, tak.
Ta gra. Dobra, ta gra. Liwka, ty rządzisz, ty masz nade mną kontrolę. Wracam do was właśnie.
Właśnie, wracamy.
Czekaj, poczekaj. Przepraszam, przepraszam. Słuchajcie, bo ogólnie jest taka kwestia, czy chciałaś poruszyć pewną kwestię, bo Tomek...
Tomek właśnie nam podarował, no, to bardzo miłe z jego strony, chociaż ja mam do niego dystans, ale podarował nam magnetowid, nie, gramofon, tak.
Nie, gramofon. Taka dosyć stara rzecz. My oczywiście uruchomiliśmy go
Tak, uruchomiliśmy go.
i Liwka, ty rządzisz, tak?
Jak mi pozwolisz?
Tak, pozwalam ci mówić teraz i ogólnie
No, mieliśmy taki mały problem, bo się stało z naszą toaletą. No, zepsuła się.
no kupiliśmy kreta na szczęście i śruba taka mała, duża, nie wiem,
3 metry ma.
3 metry, coś kamera się psuje, no. Ale oczywiście tutaj Liwka dostała biegunki, torsji na skręcie, hydraulik jeszcze w ogóle 250 zł wziął, żeby odetkać toaletę, mianowicie.
A ja mam taki śpiwór, taki sam jak Tomek.
A to akurat miałaś nie mówić, ale to wiesz, zapchasz nam kibel, to skończysz w tym śpiworze.
A ja muszę iść.
Tak, znaczy... Słucham?
Jacek. Chciałam iść właśnie do toalety. Tam właśnie.
Tak?
Tak.
Wziął 250, tak, za to dużo pieniędzy w ogóle. Także wpłacajcie donaty, a Liwka będzie się pojawiać częściej.
Tak.
Serduszka dla was. Coś jeszcze chcesz powiedzieć o donatach?
No jeszcze było nam w ogóle przykro, bo królowa umarła.
A, właśnie. Królowa umarła.
Tak.
Człowiek umarł tak.
Bardzo, bardzo nam szkoda, że królowa Elżbieta II, bo ty nie masz więcej zmartwień, tylko...
No, przeżyłam trochę śmiercia tam. To nieważne tam.
A.
A teraz nam przykro, bo właśnie zmarła królowa Elżbieta.
Dobra, to no przykro nam bardzo.
Wirtualne światełko dla niej.
Czy no tak, oczywiście chcesz jeszcze...
I nie czepiajcie się mojej bluzy, bo to jest mrok w moim sercu głęboki.
A, bo ogólnie dużo ludzi się czepia tutaj, że my jakieś minki tutaj mamy na bluzie, a gadamy o takich poważnych tematach w ogóle.
Bo ja mam głębokie serce.
No to jest prosta kwestia, po prostu mamy mieć no i kochamy was.
Pokazujemy, jakie zło jest na świecie i tak.
Jakie zło jest na świecie, jacy ludzie są.
I my przeżywamy to razem z tymi ludźmi.
Tak, jacy ludzie są. Pokazujemy ich, jacy są naprawdę, nie że zniekształcamy rzeczywistość, czy tam jakiś filmik montujemy, żeby w ogóle to wyglądało inaczej, nie? Nie.
Jacek, kupiłeś tą flaszkę dla tego nowego? Jezu, kamera, wyłącz kamerę, wyłącz.
Tak, co, a, dobra, włączam. Tłumaczyć parę spraw, może to być tylko parodia. Będę tutaj się posługiwał, pozwólcie, maszyną, którą także montowany był filmik. No to tak, prosta sprawa. Manipulacje danego osobnika są no nie do wybaczenia. Tyle ludzi dostało coś, czego nie oczekiwali, tak zwanego kota w worku, w postaci pogłębiania w patologii z marnym zyskiem osób z ciekawym charakterem, osobowością, przede wszystkim historią. To dzięki temu Jacek zyskuje popularność, bo sam w sobie nie jest ciekawą osobą. Czy oglądalibyście Jacka dla samego Jacka? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. No, która nie ma pojęcia, co takie osoby mogą przeżywać. To też jakby kto wie, ten wie. KMWTW, tak? Przez co zadaje głupie pytania, jego empatia jest zagadką, ton głosu wydaje się miły, a pytania są na poziomie niższym niż ostatnie piętro w parkingu w galerii. Niespełniony dziennikarz mieszkający z Liwką, która również dobrej opinii nie posiada. Ich różnica wieku to chyba nowy rekord. Około 40 lat. Kręcą, kombinują, wszystko skierowane jest na zysk. Jacek tak bardzo polubił filmiki z ludźmi nie radzącymi sobie z używkami, że sam w jedny się zakochał. Więc nie dajcie się nabrać na tą zakłamaną farsę o pomocy. Bardzo dobrze o tym wie. Znana jako jest dużo rzeczy, które chcę Wam przekazać, a niektórym otworzyć oczy w niekonwencjonalny, parodyjny sposób. Może nie idealny, ale chodzi o cel. I prawda. Czas wziąć sprawy w swoje ręce.
No. Los pokierował poszkodowanych w złą stronę. Chcemy uświadomić większą ilość osób, jaką osobą jest ten prawdziwy Jacuś. Jego dziwne zachowania, oszustwa, fetysze, które również dotyczą Natalii pod względem finansowym, niepotrzebnego hejtu i linczu. Tak jak do wielu osób. Ale do tego przejdziemy za chwilę. No, projekt stworzony z pomocą VHS-a, kamerzysty, montażysty, czyli mnie. Co stało się z obrazem Enki? Z tego co wiem, to go sprzedałeś i to za niezłą sumę. Oglądałem na bieżąco twoje live'y, filmy. Począwszy od telenoweli z Jankiem i Magdą, gdzie odbierałeś chorej kobiecie godność. Mówiąc, że ma brudne włosy, czy zmienia w ogóle pościel. Umieściłeś także wszystkie szczegóły jej intymnych spraw, które nie powinny ujrzeć światła dziennego. A przynajmniej w internecie, gdzie każdy to widzi, a ludzie są różni, hejterów też nie brakuje. Dlatego odmówili ci dalszych nagrań, jak widzisz, teraz po wywiadzie z Jankiem Magda woli chodzić głodna, niż nagrać z tobą film. To znaczy skorzystać z twojej rzekomej pomocy, którą oferujesz ludziom. Przykro mi się na to patrzy. A Sparrow z Anglii? Jeden z inteligentniejszych ludzi na kanale. Dlaczego z tobą przestał nagrywać? Gdy on praktycznie umierający z opartą o mur głową, cały spocony i ledwo żywy. Pamiętasz, jak ludzie pisali ci, czy następny live będzie z jego pogrzebu? Pewnie nie, bo pousuwałeś komentarze, ale to już standard u ciebie. Tylko zastanawia mnie jedna sprawa. Dlaczego nie usunąłeś komentarzy, w którym ludzie wstawiali linki, opisy osobistego filmu Enki z treściami dla dorosłych, kompromitujące ją? Czy to też część twojej pomocy? Osobiście uważam, że twoja pomoc generuje niepotrzebny hejt, a Olek, Szprotki, Kinga, no wiesz, patoweryfikacja została już przeprowadzona. My tutaj jesteśmy po prostu dodatkową częścią, a może tak, brakującym elementem. To, że coś tu nie gra, widzi nawet like, co do czynienia z uzależnieniami nie miał. A wypowiada się w sposób uniżający czyjąś godność, bo ja mam lepiej. Ale kto w tym wszystkim jest normalny? Ty? To tyle, jeżeli chodzi o mój komentarz. Jest to moja obiektywna opinia. Po prostu osoby, powiedzmy trzeciej, ale jednak uczestniczącej tutaj W pomocy tak zrobienia filmiku, zrobienia tego w fajny jakoś sposób. No, żeby ludzie też zobaczyli z innej strony, nie patrzyli tylko na to, co Jacek wstawia. Jest masa manipulacji, którym gołym okiem też często ludzie mogą nie zauważyć. To nie oznacza od razu, że jest z wami coś nie tak. Po prostu Jacek wydaje się dobrą osobą, a jest tak naprawdę zupełnie kimś innym. To tyle z mojej strony. Moja obiektywna opinia. Pozdro.
Headshot.